Yo, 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 spizgane ziomale, wracamy na G cztery Skinsa zrobić konkretny rozpierdziel na stronce, a wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu i oczywiście dla nowych użytkowników na start daje jedną skrzyneczkę Milspeka, a w tym momencie w tym miejscu pokazuje się kodzik ode mnie dla jednego użytkownika na oczywiście jeszcze jedną skrzyneczkę Milspeka w gratisie. Bardzo fajnie, jakby ten użytkownik po zgarnięciu kodziku, e, oczywiście wydropieniu jakiegoś fajnego skina dał znać w komentarzu, co ciekawego mu wypadło. A teraz wlatujemy, mając mordeczki dzisiaj niecałe trzy złote. No i dzisiaj będzie konkretna tutaj walka na G cztery Skinsie. Spróbujemy sobie zrobić no odcinek od zera do milionera, czyli mordeczki. No co możemy tutaj wykminić? Mamy trzy złote. No co na starcie? Oczywiście wlatujemy w Milspeka. No dzisiaj robimy niemożliwe, czyli no po prostu robimy jakiegoś fajnego skinka. Ja tutaj bym polował na jakąś ciekawą koskę. Mam nadzieję, że chociaż te pięćset sześćset złotych uda nam się zrobić, no ale start mamy naprawdę cienki. Mamy w tym momencie już niecałe dwa złote. Oczywiście zaraz sobie delikatnie mówiąc pomożemy tutaj, y, skrzyneczkami z expa, no bo jak wiecie na stronce czym więcej sobie gracie, to właśnie macie tutaj lepsze darmowe skrzyneczki. Fajny tutaj dropik, w końcu Milspec co nieco oddał. Zakręćmy jeszcze raz, dostajemy w tym momencie bizonika. No i co nam daje? Złoty dwanaście. No i wróciliśmy do punktu wyjścia. W sumie nie, bo star-, na starcie mieliśmy te trzy złote. Okej, mamy U S P, czy to będzie trochę warte? No te cztery złote. Ej, powiem wam, że ta skrzyneczka Milspec, kurczę, i tak fajnie się prezentuje. Mamy Galila, ile on będzie tutaj pitosku warty? pięć złotych, zobaczcie, już mamy osiem ziko. Ej, no ten Milspec jest naprawdę kozacką skrzynką, no nie ma co tutaj gadać. Mamy Auga, no ale takim sposobem to my będziemy, kurczę, tutaj kręcić przez kolejne trzy dni, więc wariaty, no wlatujemy. Ja tutaj ostatni raz już kręcę tym śmigłem, przechodzimy sobie do... O proszę, no dobra, mamy te niecałe siedem złotych. Przejdziemy zaraz sobie na bitewki, ale pierwsze co, przejdźmy na skrzyneczki z expem. No jak wiecie, czym więcej po prostu skrzynek na stronie sobie otwieracie, czym więcej sobie gracie, no to wiadomo, tutaj macie coraz lepsze skrzyneczki do wygrania. Ja jeszcze wam przypominam oczywiście, że sama stronka, jak i mój odcinek jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie. Link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania zajebisty skin na M cztery, oczywiście o wartości siedemdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby wygrać takiego skina? Wystarczy, że zostawicie łapę w górze pod tym filmem, macie suba kanału i napiszecie dowolny komentarz. To wszystko, powodzenia, a my mordeczki. No tutaj mógłbym niby diamentowo otworzyć, ale jak widzicie brakuje mi, muszę poziom wbić, bo nie mam ani jednego klucza, więc wlecimy sobie tutaj w platynowo. Myślę, że też są to naprawdę Mega fajne skrzyneczki, dwa i pół procent na kosę za ponad tysiaka, więc tak naprawdę jakbyśmy w tym momencie trafili tą koskę, ja już jestem spełniony, ale mamy tutaj również dwadzieścia osiem procent na skina za pięćset złotych, też to nie jest mało, trzydzieści pięć procent na sto trzydzieści trzy i trzydzieści pięć procent na niecałe sześćdziesiąt. W tym momencie zamykam oczy i liczę chociaż na takiego U S P. Błagam, G cztery Skins, dawaj coś, lecisz, lecisz i... Ale blisko, szkoda, że kurczę to się nie zatrzymało. No ten U S P dałby nam naprawdę fajny tutaj start. No niestety dostajemy te sto trzydzieści trzy, nie ma co marudzić, bo to jest naprawdę darmowy skin, więc no oczywiście sprzedajemy. No i mamy już sto czterdzieści złotych. Lecimy tutaj. Myślę, żeby to rozłożyć co najmniej na jakieś dwie sobie bitewki, czyli weźmy tak, nie wiem, po sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych mniej więcej wydajmy. Spróbujmy sobie parę takich tańszych może skrzyneczek. Wrzućmy takiego gadżeta ze dwa razy, jakieś takie podyszku sobie, wiecie, typowo losowe skrzyneczki. Mamy w tym momencie sześćdziesiąt równo złotych, chociażbym, powiem wam szczerze, wymienił na coś takiego. O, sobie troszeczkę pozmniejszał. Dobra, sześć dyszek, robimy to na czterech. Robimy to na czterech, trzeba tutaj no grubo wygrać. Wiem, że to jest ryzykowny ruch, no bo czym więcej osób oczywiście tutaj jest, no to są tak naprawdę troszeczkę mniejsze szanse na wygranie. No wiadomo, to tak naprawdę wszystko i tak zależy od waszego szczęścia. No możecie sobie wejść w każdą skrzyneczkę i tak naprawdę posprawdzać tutaj procenty, na co, jakie macie skiny do wydropienia. To jest też fajna opcja. No i lecimy. Mamy Arnolda, mamy Chada i mamy Henry'ego, którzy będą płakać. Będą płakać dzisiaj te... O skurwesy, no... No nie gadaj, no proszę, nie taki początek, no co jest grane? sześćdziesiąt złotych od razu z miejsca. Okej, dwa razy niby po szesnaście dostajemy. To nie jest koniec, możemy to wszystko odkuć. Kolejny drop, dwie dychy, zobaczcie, już prawie go dogoniliśmy. Dawaj, dawaj. Wszystkie poproszę takie ładne dropy, tutaj raczej nie będzie nic fajnego. No i teraz jakaś naklejeczka, co najmniej pięć dyszek. I... Nie mam pojęcia, ile to nawet warte. O kurczę, o kurczę, jeszcze jakby te czternaście złotych. Ostatnia sztuka, decydujący strzał. Jezu Chrysto, nie, no to w ogóle nie jest nic warte. Ile tutaj mamy? Ale mało brakowało. Jeden jakiś fajny dropik i byśmy to wygrali. sto siedemdziesiąt pięć. Tutaj piękny proficik, no na czterech graczy też jest właśnie lepiej. Pamiętajcie też właśnie, że jeżeli jest mniej graczy, niby są większe szanse tutaj na wygranie, no ale tak naprawdę tutaj wartość nagród może być również mniejsza. Nam zostało to osiemdziesiąt złotych, no trzeba tutaj zaryzykować, wariaty, jak się nie ryzykuje, to się z takich małych kwot nie ugra milionów, więc wlatujemy, no szukajmy czegoś. czterdzieści złotych, myślę, że na skrzyneczkę By było spoko i dwie jakieś takie mocniejsze skrzynki. Dobra, dajmy jednego bandurę, no mam nadzieję, że gościu mnie nie wydyma. I, i, i... Robalini, nie, nie ma co dla typeczka ufać, bo to mały zdrajca. Może, kurczę, ta z mini eventu. Też dobre skrzyneczki, siedemdziesiąt sześć złotych. Zamieńmy je stronami i zróbmy na trzech graczy. No troszeczkę zmniejszmy nasze ryzyko. Dawaj G cztery Skins, oddaj mi to, bo jak nie, no to niestety zostało nam trzy złote. Jeszcze możemy delikatnie mówiąc się podratować tutaj punkcikami z eventu. Pamiętajcie, że nadal trwa na stronie właśnie evencik i macie skrzyneczki eventowe. Wiadomo, czym więcej też tych skrzynek otworzycie, tym macie więcej tu punktów eventowych. No i za te punkciki również są fajne, darmowe nagrody. A teraz leci pierwsza skrzynka, trzydzieści sześć złotych i daje nam kałacha. No nie, no, no nie, nie wierzę po prostu. Nie wierzę w ten drop. Ja pierdzie, no naprawdę zajebiste dropy dostałem. Zajebiste, no nie ma co marudzić, oddała każda skrzynka. No ale gościu na starcie trafił A W P-czkę za sto osiemdziesiąt, no ja pierdykam. No i piękny tutaj proficik, ziomek se zgarnął, my dostajemy skinka niestety na pocieszenie. Spróbujmy coś tutaj jeszcze, wariaty, za te punkty może sobie wymienić. No musimy, musimy coś tutaj ugrać. Ile mamy? Niby sto koła, może tą najlepszą sobie otworzymy. Ajajajaj, no dobra, wlatujemy, wlatujemy. Jedna taka skrzyneczka i zobaczmy, może jeszcze chociaż, kurczę, delikatnie uda nam się wrócić. Mamy P dwieście pięćdziesiąt i to jest warte, no, piętnaście złotych. Niezbyt dużo mamy, tylko i wyłącznie siedemnaście złotych. No nic, wariaty, będziemy chyba kończyli. Może jeszcze jedną jakąś skrzyneczkę za tysiąc pięćset możemy jeszcze troszeczkę sobie otworzyć, tak czy inaczej, no. I poleciało. Dobra, doszło do tego maczka. No tak czy inaczej nie jesteśmy jakoś, wiecie, mega mocno stratni, no bo mamy niby te dwadzieścia złotych. <laughs> Zaczynałem, miałem trzy złote. Jeszcze tutaj możemy sobie wszystko posprzedawać. No mamy te dziewiętnaście złotych, no ale ja liczyłem na coś lepszego. No czasami tak bywa, weźcie to pod uwagę. Mam nadzieję, że w następnym podejściu mi oczywiście się uda. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Troszeczkę tutaj przedstawiłem, jak niektóre sprawy się mają, jak wyglądają te skrzyneczki z expem. Dzięki jeszcze raz. Jeżeli się podobało, łapa w górze, sub kanału. Zapraszam na kolejne odcinki. Wielkie yo!